Zadaniem Hani jest skoczyć raz na zewnątrz moich nóg, raz do środka. A moim zadaniem jest składać nogi raz do środka. Teraz Hania wyskakuje z moich nóg, hop, a potem z powrotem. Ty do środka, a ja hop, hop, hop. To jest ćwiczenie, które wzmacnia po pierwsze mięśnie, oczywiście nóg, częściowo też brzucha i grzbietu. Pomaga dziecku utrzymać równowagę i poprawia jego skoczność, co jest bardzo ważne, bo na tym etapie życia dzieci kształtują swoją skoczność i praca od samego początku pozwala im potem osiągać lepsze efekty w sile wyskoku i w równowadze, którą łapią po lądowaniu. Jedną nogę za kostkę, drugą nogę za kostkę i w ten sposób maszerujemy sobie z osobą na drugą stronę. Jeżeli chodzi o ćwiczenie drugie, czyli tak zwane taczki, dziecko idzie na rękach po macie, po podłodze. To jest ćwiczenie, które wzmacnia przede wszystkim górną partię mięśni dzieci, ręce, barki, klatkę piersiową, częściowo też plecy. Jedna osoba kładzie się na brzuchu, druga osoba wstaje. Wstawaj, Mateusz. I teraz zadaniem Mateusza jest przeskoczyć nade mną na drugą stronę. Przeskakuj. Hop. Jak przeskoczył, ja zamiast leżeć na brzuchu robię się tunelem. Wzmacnia przede wszystkim mięśnie nóg, mięśnie brzucha i grzbietu, które są potrzebne do wyskoku i do złapania równowagi, a samo przeczołgiwanie się pod spodem i jakby zmienność tych ćwiczeń poprawia nieco koordynację i też orientację w przestrzeni tego, kiedy jesteśmy na brzuchu przy macie i kiedy jesteśmy na górze w powietrzu.